Przynajmniej jaszczurka nie szczela we mnie. No kurwa, ro... O, elektryczny smok. Kurwa, nieźle. Ogonem mnie przesunął. Widzieliście, jak mnie ogonem prze... Aha, i w tekstury wpadł. I wy, i wy to tak gracie? Wpierdolił się do gruzu, nie? Nie miałem oka i nosa. Kurde, to się łatwo robi. Trochę praktyki i yy, tarcze. Na pewno. Kurwia mnie ten tamten tupta przy mgle. Będzie mi tu tuptał, stukał. Jaka muzyka, Boże. Grobowa. No i zajebał mi. Bo się chciałem bawić. Parowanie. Muzyka jak z klanu jakiegoś, kurwa. To nie był klan. A plebania, Boże.
Stoisz sam pośrodku świata, dookoła tysiąc spraw. Minął dzień, mijają lata, jutro mieni się od barw. Na tej ziemi, pod tym niebem, życie nasze toczy się. Dzień jak co dzień, dzień. Stoisz sam pośrodku świata, dookoła tysiąc spraw. Minął dzień, mijają lata, jutro mieni się od barw, od barw.
Najgorsza walka.
Na tej ziemi, pod tym niebem.
Odnośnie Soulsów, moja opinia po pierwszym przejściu. Początek, no wiadomo, zmaganie się ze sterowaniem, później już szło coraz lepiej. Na pewnym etapie można powiedzieć, że się trochę wkręciłem, takie miałem uczucie. Miałem uczucie, że kurde, jak to ukończę, to chciałbym po niedługim czasie jeszcze raz przejść. Takiego chciałem szybszego rana, powiedzmy, zrobić, przejść to jak najszybciej. Zanim zapomnę, jak ta gra wygląda. I wszystko się zmieniło, odkąd zacząłem D L C. Do D L C fajniej mi się grało, ale D L C już mnie tak wymęczyło, tak się zdążyłem nawkurwiać, że mi się kompletnie odechciało i już mi było ci- bardzo był szybki zjazd. Ostatnie chyba dwa streamy, ta. E, już taki zjazd miałem, że jeszcze przed chwilą byłem wkręcony. Od D L C w ogóle mi się już nie chciało w to grać za bardzo. Pierwsze jakieś problemy tak naprawdę w tej grze, takie... No bo wcześniej no każdy boss w zasadzie był łatwy. Quelaag za pierwszym była chyba, Tornister tak zwany i Smaug O N S za pierwszym. A reszta bossów to tam w miarę szybkie próby były. Wiecie, kilka prób i już. Artorias to było pierwsze jakieś zderzenie, trochę prób tam było, ale nauczyłem się go, nauczyłem się go i finalnie no, jakoś go w miarę zrobiłem fajnie, walka nie była zła.
Nie ma czego plądrować.
Ale co? Manus. No na Manusie już się poddałem, nie mogłem go wyczuć, kurwa, macha na wszystkie strony. No i co? I...
Nie wkurzaj mnie.
No i Havel, no, no i Havel.
Przestań się mazać.
Havel wleciał. Klatę w sumie tylko założyłem chyba nie komplet, nie wiem. No i stankowałem go jak ciul, ale no już po prostu stwierdziłem, dosyć, nie chce mi się. Biłem go tam godzina czy coś, no już mi się zwyczajnie nie chciało. I no tam później Four Kings, no to szybko, tylko ta lokacja, no już no naprawdę przez, ta, przez nawet tą lokację przy tych duchach tak mi się już nie chciało biec.
Już po tobie, bydlaku!
No jakoś mnie to tak nagle wymęczyło. No i co, do, do, do Gwyna dotarłem, no i, no i z Gwynem już, no wiecie jak było. On, ja wiem, on jest łatwy, ale też już może po prostu jakieś zmęczenie było e, po tej całej grze i no i, no i była chujoza. No dobra, to teraz tak. Z plusów. Z plusów, może zacznijmy od plusów. Co mi się y, podoba, to jest, myślę, system levelowania. Mm, wiadomo, ten soft cap nie jest idealny, nie jest to idealne rozwiązanie, ale nie wiem, czy się z takim czymś spotkałem. Bardzo fajne to jest, bo gracz ma dowolność w pewnym sensie. No tak, moby się respią, jest to wkurwiające, ale jak je zabijasz, to za każdym razem dostajesz expa, który nie jest jakimś tam jak w Wiedźminie, ta, dostajesz pięć expa za utopca. W ogóle co ja porównuję te gry, no ale to porównanie właśnie jeśli chodzi o ten balans jest dobre. Jest ten respawn, wkurwia, ale przynajmniej dostajesz normalnego expa.
No i tutaj na tym etapie mogłoby się to wydawać, że ej, no za każdym razem dostajesz expa, to możesz sobie chodzić do ogniska, zabijać mopki, no i mieć nieskończonego expa. Tylko że nie, bo możesz to robić tylko do pewnego etapu. Po prostu od, y, dana statystyka od jakiegoś tam poziomu już ci nic nie daje.
Niczego tu nie znajdę.
I no i w ten oto sposób na etapie, gdzie e, ten respawn najbardziej wkurwia, no bo tak, na dalszym etapie gry nie ma problemu z omijaniem przeciwników. Możesz mieć w nich wyjebane, chyba że jakiś mag cię wkurwi i gdzieś tam strzeli, tak jak w tej lokacji, gdzie się do Manusa biegło. Tak. E, ale poza tym ogólnie to przebieganie złe nie jest, aż tak dużo nie biją. E, A na początku właśnie zamiast przebiegać, to już nieraz, e, jak się gry nie znało oczywiście, bo jak wiesz gdzie biec, no to po prostu biegniesz i, i tyle, nie ma tematu. No ale jak pierwszy raz przechodzisz grę, musisz się zatrzymać, rozejrzeć, e, więc tych przeciwników no trzeba zabić często na początku, bo jak się zatrzymasz, jak, jak będziesz biegł przed siebie, nie zabijał ich, dojdziesz do jakiegoś momentu, gdzie nie wiesz gdzie iść i masz na plecach pięciu typa i oni cię dojeżdżają od razu. Więc musisz ich za każdym razem zabijać, ale w sumie to nie jest tak, że tracisz czas, bo, no bo daje ci to expa, więc możesz się wyboostować na początku, a później jest ten soft cap i, i myślę, że to jest fajny system całkiem. Nie wiem w sumie na jakie plusy jeszcze uwagę mogę zwrócić. Może o, bo, boss, który mi się najbardziej podobał. Artorias? <laughs> Artoriusz, tak, Artoriusz mi się podobał, e, bo w ogóle przeciwnicy, jeśli chodzi o bossów, to tylko humanoidy. Głównie. No, Quelaag była, ona nie jest trudna, ale jest fajna. Ogólnie, jeśli chodzi o bossów, poza nią tylko przeciwnicy humanoidalni, właśnie jak Artoriusz, bo kurwa te wszystkie jakieś golemy, smoki, to walka wygląda tak, że podchodzisz mu za plecy i no, no nudy jebane. E, albo o, motyl, nie? No zajebisty boss, czekasz kurwa, aż królewicz y, zmęczony usiądzie i po, no, fajna walka. E, większość bossów jest do wyjebania. A, przepraszam. Jeszcze y, O N S jest. To, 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 to jest taki prosty zabieg, że masz przeciwnika wolniejszego, szybszego, no to wiadomo, bijesz tego szybszego najpierw. Nie jest to y, jakieś odkrycie, nie jest jakieś wspaniałomyślne, ale No ale ciekawe, nie? No, za, zawsze coś, no nie? Zamiast walczyć z jednym typem, no to w takiej formie. E, no to, to akurat całkiem spoko boss, chociaż e, za mało go doświadczyłem, bo za pierwszym pokonałem, bo miałem dobre R N G, bo ten e, chudy tak zwany, ten szybszy, Smaug czy jak on, nie, nie, nie pamiętam. E, on od razu do mnie przybiegł, więc wiecie, ja go tam szybko poskładałem i został gruby. Co mnie wkurzało, to myślę, że na odkrycie yy, jeszcze zależy kiedy. Zależy kiedy. Raz było wkurzające, raz, raz nie. Ale końcówka to właśnie myślę, że to też jest yy, jeden z czynników, dlaczego już ta końcówka mnie wymęczyła. Bieganie z jednego ogniska do bossa. Ja uważam, że to jest pierdolenie o tym, że to uczy, nie wiem, szacunku do, do bossa, cierpliwości, wytrwałości to uczy. Masz szacunek do, do każdej próby, no nie, bo musisz pobiec do bossa. Pff, szczerze, to jest dla mnie taka sztucz-, taka, no nie wiem, tania zagrywka, takie sztuczne wydłużenie czasu gry, marnowanie czasu gracza. No, okej, jest plus pewien, e, bo fakt, jak możesz wczytać grę tuż przed bossem, to się już tak nie starasz, no nie? To się tak nie starasz, bo a, wczytam sobie od razu, nie? Więc to jest gdzieś tam plus, ale mimo wszystko minusy przeważają. Przesada, przesadą jest to bieganie. I co mnie jeszcze wkurzało? Było parę momentów takich jakby zręcznościowych, to, to nie pasuje do tej gry. To nie jest Prince of Persia. E, wahadła. Nie pamiętam nazw lokacji, także ja nie umiem tutaj opisać, gdzie to było. Ale jak mówię wahadła, to podejrzewam, że każdy gracz y, Soulsów wie, o co chodzi, nie? Wahadła zajebane. E, tak. A jeszcze w Anor Londo. Tam, gdzie jaszczurki... Nie, to jaszczur... Nie, tam nie było jaszczurek. W tych kaftanach chyba. E, w każdym razie o co chodzi? Biegasz po wąskiej kładce, takiej wąziutkiej, no nie? I masz normalną animację biegania. Tak jak biegasz po normalnym terenie, nagle masz wąziutką jakąś czy deseczkę, jakąś kładkę i ty po tym wąskim masz normalną animację biegania. To jest jakby nieprzystosowany teren do, do tego, jak wiecie, jak gra jest zrobiona, animacje. Prince of Persia, jak książę Persji chodzi po y, wąskiej jej deseczce, to idzie tak.
Łapie równowagę, wchodzisz na tą deseczkę, zmienia ci się animacja i postać idzie, idzie tak, no nie? O tak idzie książę. Żeby się nie bać. Tymczasem w Soulsach postać biega normalnie po tej desce wąskiej i jeszcze musisz wyprowadzać, wyprowadzać ciosy, które również mają normalną animację. Właśnie w takiej, w takiej Prince of Persia. Jak książę stoi na tej deseczce, jak on stoi na tej deseczce, to on mieczem o tak macha. O. Tymczasem w Soulsach masz normalną animację i kurwa wyprowadzasz hita i, i ci spada chłop. No ale na szczęście mało jest tych, mało jest takich momentów. No w sumie dwa są, nie? To co powiedziałem, są dwa takie momenty. No i te drewno animacje już się później niby przyzwyczaiłem, ale też, też, też to się nawkurzałem, to, to moje. Nie wiem, czy to jest minus, czy... No zależy jak na to spojrzeć. Po prostu to mnie wkurzało i tyle. To jest moja ocena subiektywna. Wkurzało mnie to, że ta gra jest tak mało dynamiczna. To nie jest jak... No już dobra, niech będzie ten Wiedźmin. To nie jest Wiedźmin, gdzie klikasz i od razu masz reakcję. O dobra, teraz unik, masz unik, wszystko jest od razu. Nie, tam masz kolejkę. Tam masz kolejkę animacji. Dam przykład. O, moment jakiś taki, który yy, wywołał u mnie, słuchajcie. Yy, no. Halo? Idziesz czy nie? Co jest? No co jest? O co mi chodzi z tymi animacjami? Idzie czy nie? No idź, bo chcę skończyć wypowiedź. Chodzi mi z tymi animacjami o to, że załóżmy, w trakcie walki wyprowadzam, y, robię rola i od razu po rolu chcę zrobić hita. I teraz tak, robię rola, w trakcie rola już klikam atak, że po rolu postać mi zrobi, wyprowadzi cios, tak? Ale jak w trakcie rola przeciwnik mnie powali, to ja już nie chcę robić tego hita. No ale niestety jest kolejeczka i, i to wygląda teraz tak. Ja w trakcie rola kliknąłem hita, przeciwnik mnie przewrócił, moja postać, kurwa, zanim wstanie, to mija godzina i jak już wstanę, to postać robi hita, którego ja już nie chcę robić.
I ja nie miałem z czymś takim do czynienia nigdy. W każdej grze było tak, że jest akcja, reakcja. W takiej sytuacji jest jakby cała sekwencja przerywana. Czyli tak, robię rola, w trakcie rola klikam cios, przeciwnik mnie powala i jakby wiecie, ta cała sekwencja się urywa i jak moja postać wstanie, to ja mogę wykonać dowolny ruch. A w Soulsach nie. Ten, to wyprowa-, te, tego hita, którego ja wcześniej kliknąłem,
Uważaj. Tutaj może...
postać robi, a ja już go nie chcę. Yy, albo na odwrót. Robię cios, pod koniec, pod koniec ciosu już chcę robić rola, ale przeciwnik mnie trafia, ja się przewracam, ja się podnoszę i kurwa rola robi mi w jakimś kierunku, co ja już w ogóle nie chcę, ja chcę gdzie indziej. I poza tym, czy uważam, że gra jest trudna?
Tam! To jeszcze jedno z tych nikczemnych stworzeń!
Nie, ja mówiłem od początku, zanim w ogóle zagrałem, że to jest mit taki, tworzenie takiej otoczki wokół tej gry, że ona, o Jezu, ola Boga, taka trudna. Nie, to nie jest tak, że ona jest trudna, tylko takimi zagrywkami typu bieganie od ogniska do bossa zabiera czas, wywołuje może frustrację, niechęć, a same walki dosłownie mam wrażenie, jakby było zapisywanie jak w Gothicu, no to to by to, to, to by sprawiło, że, że ta gra w ogóle byłaby inna, jakby można było wczytywać sobie.
Jesteśmy na miejscu. We... Jeśli i...
Nawet nie mówię, żeby zapisywać w trakcie walk, bo to akurat jest gruba przeginka, ale powiedzmy save'y, no w niektórych tak grach jest, save'y yy, poza walkami, no nie? Masz tryb walki, nie save'ujesz, jest tryb walki. Znaczy nie, yy, jak masz tryb walki, nie możesz zrobić save'a, tak? Yy, a jak nie masz trybu walki, no to robisz save'a, możesz zrobić. No i wtedy byłoby o wiele łatwiej. Tak, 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 tak według mnie po prostu. E, ale czy ogólnie mi się podobało? No myślę, że tak. Jakieś nowe doświadczenie zawsze. E, no i tak jak mówiłem, ja do tej gry chciałem e, wrócić na pewno, byłem taki pewien. E, miałem dylemat, czy następnie Dark Souls trzy, czy do jedynki podejście drugie, takie szybsze. Ale dosłownie ostatnie dwa streamy zmieniły wszystko o sto osiemdziesiąt albo, e, jak to niektórzy mówią, o trzysta sześćdziesiąt stopni zmiana nastąpiła, te.